Parę słów o sygnalizatorach na skrzyżowaniach, czyli o skrzyżowaniach kierowanych, o przejeżdżaniu przez takie skrzyżowanie. Chcę przypomnieć kierowcom, że sygnalizator, który uprawnia nas do skrętu w lewo na danym skrzyżowaniu, oddzielny sygnalizator wsparty znakiem informacyjnym, że pas lewy czy dwa lewe pasy są do skrętu w lewo i tylko do skrętu w lewo, nie zezwala na zawracanie na takim skrzyżowaniu. Można to zrobić wtedy, kiedy na takim sygnalizatorze i na znaku informacyjnym jest jeszcze taka zawinięta strzałka pokazująca taki manewr jako dopuszczony, czyli zawracanie. To jest jedna rzecz. W ogóle po co są skrzyżowania kierowane? No, różnie <laughs> można to interpretować. Niektórym przeszkadzają, bo cały czas uważają, że tam, gdzie mają główną drogę, powinni mieć cały czas zielono. No nie, nie będzie zielono. To sygnalizacja świetlna przede wszystkim ma za zadanie uładzić ruch na przecięciu kierunków jazdy, dać szansę wszystkim, którzy z tego przecięcia muszą skorzystać. I ona, ta sygnalizacja świetlna, właśnie takie spełnia zadanie. Oczywiście można dyskutować przy wielopasowych rozwiązaniach, przy kilku sygnalizatorach, sposób doboru poszczególnych kierunków i otwierania się, ale to już jest sprawa organizatora ruchu drogowego. Ważne jest, żeby zwracać uwagę, jak na skrzyżowaniu są te sygnalizatory powieszone nad pasami. No i jeszcze jedna taka uwaga do tych kierowców, którzy stoją, nie ma tych powtórzonych świateł, może to go usprawiedliwiać, że nie widzi dużych świateł. W momencie, kiedy już rusza obok gość, albo nie daj Boże ktoś z tyłu zatrąbi, on wtedy dopiero się budzi, zapina asa, czyli jedynkę, rusza. Takie opóźnienia, proszę Państwa, na skrzyżowaniach są absolutnie naganne. Uważam, że należy się koncentrować, obserwować fazę i ruszyć natychmiast po, po włączeniu się zielonego sygnalizatora.